Po wyzwoleniu Lublina brałem udział w zdobywaniu, należałem do grupy porucznika Pokera, zdobywaliśmy Soldatenheim, to jest, bo należałem do grupy, było 7 grup akowskich, Lublin podzielony, ja należałem do Śródmieście. Zdobywaliśmy Soldatenheim, zdobyliśmy Soldatenheim, mnóstwo broni, mnóstwo wszystkiego, bo walka trwała około 3-4 godzin. Mnóstwo broni, przyjechał Ryś pod koniec, pod wieczór zabrał mnóstwo broni na dwie furmanki, nasz Ryś z Motycza i samochód ciężarowy niemiecki. I w ten sposób żeśmy się rozeszli. Zaczęło się ogromne aresztowania przez NKWD. Nic żeśmy nie. Od wy, akisty, chorosze, chorosze, wy nasze razwiedczyki. Razwiedczyki i brali i do Kąkolewnicy, i na Sybir. Tak jak tu na filmie było, za chłopaków łapali. Więc my z takiej grupy bardziej ostrej powiedzieliśmy, to ja wolę zamiast zginąć pod płotem czy pod śmietnikiem, to sobie chociaż jeszcze trochę postrzelam. I w ten sposób szliśmy do lasu. I stąd powstało podziemie nasze leśne. Powiem po dziecięcemu, po szczeniakowi. Nie myśmy zaczęli. Rozumiecie, co mówię? Nie myśmy zaczęli. Oni zaczęli. Po cholerę tu przyszli. W Polsce byśmy sobie sami dali radę. Tak jak dziadek Piłsudski zrobił wspaniałą Polskę. W ciągu 13 lat zrobił potęgę polską. Kraju, który więcej jak 200 lat był pod okupacją różnych dookoła sąsiadów kochanych. A z czasów później, gdzie byłem w lesie już za bolszewików i skąd powstało, dlaczego dużo ludzi boi się, gniewa się. Nieprawda, żołnierze niewyklęci, żołnierze oj bohaterscy, żołnierze niezłomni. Nie. Nazwa żołnierzy wyklętych powstała stąd, powstała z oddziałów, zgrupowań północno naszych podlaskich, najbardziej patriotycznej Polski poza Lubelszczyzną. To jest Podlasie, tam gdzie Łupaszko działał. Jak została resztka z dużych, wspaniałych oddziałów 30, 40, 100-osobowych chodziła grupka, 6, 4, 5. I wchodziliśmy do chałupy, do ludzi, którzy nas kochali, którzy nas karmili, bo wieś była na Lubelszczyźnie naszym lasem. To powiedziałem dawno, dawno w jednym swoim spotkaniu, bo Lubelszczyzna lasów puszcz nie ma, gdzie się mamy gdzieś podziać. Ale wchodziliśmy do tego samego domu, gdzie wszyscy nas kochali i lubili. I oni nam dalej dzielili się z nami resztką jedzenia. To, co mieli, bo wieś była też w tym czasie bardzo biedna za bolszewików. Wszystko zabierali. Ale w oczach tych ludzi widzieliśmy, jedźcie, prędzej jedźcie i idźcie. Nie to, że my was nie chcemy, nienawidzimy, my się boimy. Za to, że oddział się napił wody, za to, że oddział dostał kawałek chleba, chałupę palili, ojciec dostawał wysoki wyrok więzienny. Matka, jak dzieci małe, to do sierocińca bolszewickiego szły. Tak wyglądało nasze pierwsze lata walki o Polskę, o prawdziwą Polskę. I jak szliśmy, teraz sobie wyobraźcie, nie mamy broni, nie mamy skąd brać. To nie to, że są magazyny. Idę, mam broń, piękną, wspaniałą broń. Nawet chciałem tu przywieźć, pokazać wam, jaką bronią się posługiwałem, bo mam repliki tych pistoletów, które używałem. Ale co z tego, jak ja do nich pestek nie miałem? I teraz wy, słuchajcie, o nic was nie proszę, tylko żebyście byli Polakami. Polakami. Mnie matka mająca jedynaka, ojciec zginął, przyszła wiadomość. Mnie rodzona mama do lasu wysłała. Miałem niespełna 16 lat, miałem 15 lat, jak poszedłem już do podziemia. Pytam się dzisiaj dorosłych ludzi, o tutaj siedzących wszystkich, która matka, która ma 6 synów, wyśle 2 do lasu, a 4 jeszcze jej zostanie? Nie, nic. Do wojska nie wysyłają, wstyd. Za tamtych czasów chłop, którego syna nie wzięli do wojska, to jego kolegi ze wsi w karczmie nie chcieli pić wódki. Ty nie masz chłopaka, ty masz łajzę.
A jak wracał chłopak, nasz polski żołnierz, jak wracał nasz polski żołnierz na urlop, wracał na urlop, to dziewczyny go się trzyma, a był marynarz, Matko Boska, a ułan, to 5 dziewczyn go trzymało, żeby do remizy na tańce szedł.
Nagrodzę pana kapitana.
A taka łajza co do... A dzisiaj to jest dopiero mądra rodzina, syn w wojsku służyć, a o! Wstyd, hańba! Ale za to tatuaże od szkicu łba po pięty. Jak dziewczyna chodzi nagutka po plaży, to nie wiadomo, czy ona w kiecce, czy w kostiumie. A nie, ona goliutka, tylko potatuowana. A mamusia ją prowadzi 14, bo ja mam znajomego tego, co tatuaże robi. Przyprowadziła mamusia 14-letnią dziewczynę, żeby jej zrobił. On mówi, że nie może, prawo, policja, a ja sobie życzę. A on to niech pani mi przyniesie z policji zaświadczenie i od lekarza. To ja znajdę takiego, co i zrobię. No i chyba sobie znajdzie. No i skończę, jutro będę gadał, jak będziecie chcieli słuchać, a jak nie, to pani doktor powie, że
Nagrodźmy wielkimi brawami. Dziękuję serdecznie panu kapitanowi za tę żywą lekcję historii.